Cześć! Szukasz materiału na super dopasowaną sukienkę, ale chcesz się czuć jednocześnie w niej komfortowo, nie dość, że seksownie, to też i wygodnie, więc zapraszam na ten odcinek. Zaproponuję Ci fajny materiał na ekstra dopasowaną sukienkę i nie tylko sukienkę. Dla tych, którzy mnie nie znają, jestem Agnieszka Kułakowska i zajmuję się krawiectwem w bardzo szerokim pojęciu, więc jeżeli czegoś potrzebujesz, pisz do mnie, nie ma rzeczy niemożliwych. Do sedna. Dzisiaj chciałabym Ci przedstawić materiał, którym jestem zachwycona. Może na taką seksowną sukienkę, bardzo dopasowaną, która nie dość, że fajnie opina ciało, fajnie dopasowuje i jednocześnie daje, pozostawia komfort ruchu. Jeżeli jest jeszcze czas, jeżeli chcesz zrobić coś ekstra, uszyć sobie na walentynki, może w takiej czerwieni, to proponuję dzisiaj Tobie sztuczny zamsz. I o sztucznym zamszu będę dzisiaj opowiadała, o jego parametrach, możliwościach i kilku zasadach, na które trzeba uważać podczas szycia i konfekcjonowania tego materiału. To zaczynamy. Po pierwsze, to jest materiał rozciągliwy. Bardzo fajnie się dopasowuje do ciała. Jest mega wygodny, więc można siadać. To, co ważne, to jest grubszy materiał i występuje w dwóch wariantach. Zaraz Ci opowiem. Co daje grubszy materiał? Po pierwsze, jeżeli masz nawet jakieś nierówności, jakieś drobne fałdki, to on fajnie Tobie trzyma Twoją sylwetkę, fajnie dopasowuje, ale nic, nic na tym nie widać. Możesz pod to oczywiście założyć halkę, jeżeli taką posiadasz. Dodatkowo jest mega przyjemny w dotyku. Daje komfort taki, że jest bardzo przyjemny zarówno na zewnątrz w dotyku, jak i, jak i od lewej strony. Ważne, zwróć uwagę, zamsz, sztuczny zamsz odzieżowy, nie tapicerski, bo na pewno znajdziesz w internecie informacje o zamszu, tylko to jest sztywna tkanina i to jest tapicerska, więc się nie pomyl. Występuje na, na dresówce albo na nurku. To są, ja przyznam szczerze, wolę wykończenie od lewej strony na dresówce. To nawet widzisz na, na zdjęciu, to jest taki szare wykończenie, melanż, coś jak t-shirtówka na t-shirty i bardzo ją lubię. Jest przyjemna dla ciała. Druga forma to jest na nurku. Mam tutaj takie spodnie, one są czarne, to jest bardziej taki sztuczny materiał, chociaż Ten materiał na nurku jest o wiele grubszy. Teraz przedstawię kilka ważnych rzeczy dotyczących szycia i konfekcjonowania materiału. To, co najważniejsze i charakterystyczne w tym materiale, jest to, że on ma włosek. Tak, tak jak naturalny zamsz, czyli skóra, ma taki bardzo delikatny włosek. Zaraz zobaczysz tu na zdjęciu, on nie jest gładki. I to, z czym, z czym, o czym musisz pamiętać, krojąc ubranie ze sztucznego zamszu. Pisałam też o tym w, w moim e-booku dotyczącym parametrów, które, parametrów materiału, które wpływają na zużycie materiału, tego ile nam potrzeba. Jeżeli Ciebie te takie różne parametry dotyczące materiału, jak to wpływa na e, zużycie materiału, jeżeli Cię ten temat interesuje, to w opisie znajdziesz e, link e, do, do zakupu tego e-booka. Natomiast e, powiem Ci pokrótce, to jest tak jak naturalny zamsz. Przykładasz rękę i włosek w jedną stronę się układa, powiedzmy gładko, nie czujesz oporu, w drugą jest inny kolor, nawet delikatnie kolor materiału się zmienia, powiedzmy stawia taki delikatny, subtelny opór, więc ważne, jak układasz materiał, formę na materiale, wszystko musi iść w jednym kierunku, tak jak tu. Przód sukienki, tył sukienki, rękawy, wszystko idzie w jednym kierunku, żeby potem nie było, że rękawy są w innym kierunku, mogą mieć inny odcień. Tak naprawdę wszystko też zależy od koloru. Po pierwsze to mamy krojenie. Po drugie, jeżeli szyjesz sobie coś z takiego materiału, to co ważne, jeżeli kroisz, to do przymiarki lub rób trochę szerzej. Dopiero na przymiarce upinaj i ewentualnie dopasowuj i zmniejszaj. Dlaczego? Dlatego, że na tym materiale mogą pozostać ślady. Przez to, że właśnie jest ten meszek, to podobnie jak na aksamicie, na welurze, pozostają ślady po ściegu maszyny. Więc jeżeli kroisz coś, zrób ciut szersze niż planowałaś na wymiarach i nie rozprasowuj, nie przyprasowuj tego szwu. Później na przymiarce to sobie dopasuj i bądź pewna, żeby nie robić tego w odwrotną stronę, że ja coś szyję i jest za ciasne i dopiero popuszczam, bo wtedy mogą jednak jakieś zostać ślady, w zależności też jak masz ustawiony ścieg, ale o tym kiedyś wspominałam, jak przygotowywać e, ubranie do przymiarki. Trzecia, e, trzecia rzecz to jest prasowanie. Nie prasuj po prawej stronie, nie dociskaj żelazka, Bo to, co w tym materiale, wszystko oczywiście związane z jego fakturą, czyli tym takim delikatnym włoskiem, mogą potem zostać takie plamy, takie jakby placki, taki, że ten delikatny włosek zostanie przygnieciony i spłaszczony i będzie widać różnicę, to tak jak na, na aksamit jest, ma ten wyższy włosek, ale tak naprawdę można zniszczyć materiał, prasując go po prawej stronie, z jakąś parą, z dociskiem, więc musisz uważać i robić to po lewej stronie, bo później na ubraniu będzie to widać. To oczywiście, jeżeli chcesz taką sukienkę, ona jest naprawdę super wygodna, ja czuję się komfortowo, mimo że jest ona bardzo dopasowana tutaj, mogę oddychać i mogę coś zjeść i mogę się i czuję się komfortowo. Naprawdę to jest fajna, fajna, fajny materiał na taką sukienkę. Co jeszcze ważne, nie lubisz nosić sukienek, możesz uszyć bardzo fajne, dopasowane spodnie, tak jak widzisz na tym zdjęciu, te zielone. One są z tej, z, z tej drugiego rodzaju dzianiny, czyli tak naprawdę one są, różnią się tylko tym podkładem. One są na nurku, tylko że on jest grubszy. Jeszcze fajniej, bo na spodniach można jeszcze bardziej ścisnąć, ładniej dopasować. I to, co najważniejsze w dopasowanych spodniach, co często wspominam przy szyciu spodni, że one są, bardzo fajnie się rozciągają, więc nigdy nie szyj spodni ze sztywnej tkaniny, które się potem nie rozciągną i ciężko będzie w nich siedzieć. Więc on jest naprawdę mega fajny. Ten materiał jest taki grubszy, na takim czarnym wykończeniu. Fajnie się nosi takie spodnie, więc jeżeli nie lubisz sukienek, nie nosisz sukienek, a chcesz coś fajnego, opiętego, dopasowanego, więc te świetne, ten sztuczny zamsz świetnie będzie wyglądał też w spodniach dopasowanych. Jak nie lubisz sukienek, to możesz sobie na jakąś fajną randkę, na jakieś spotkanie albo dla własnej przyjemności uszyć super dopasowane spodnie albo inne dopasowane rzeczy, bo możliwości jest wiele. I na pewno ten materiał w zależności od grubości i sposobu wykończenia to można do wielu rzeczy, nawet wierzchnich płaszczy stosować. Na tym zdjęciu mam taką sukienkę z zieloną, która też góra jest dopasowana, dół jest na zakładki, puszczony luźno, ale ten dopaso-, dopasowana góra jest super, mega komfortowa, dlatego że ona się rozciąga. I to, tak jak mówiłam na początku, na ten sezon taki od jesienno-zimowy do wiosny jest fajny, bo on jest grubszy. Później na lato nie polecam, bo się w tym ugotujesz, bo będzie Ci za gorąco, a dla osób, które chcą, dla kobiet, które chcą wyglądać i fajnie, elegancko i seksownie, I jeszcze, żeby było trochę ciepło, to <laughs> polecam ten materiał, bo właśnie w sezonie zimowym będziesz też świetnie się w tym czuło. Więc dziewczyny, kobiety do dzieła, szyjcie, czujcie się świetnie, wyglądajcie pięknie, również dla samych siebie i dla osób, które chcecie oczarować. Pozdrawiam serdecznie. A jeżeli masz pytanie dotyczące szycia, albo propozycje, albo chcesz się podzielić tym swoją, swoją praktyką, co Ci się udało, co się nie udało, pisz w komentarzu, dziel się informacjami, swoimi doświadczeniami, więc zapraszam i pozdrawiam serdecznie. Do następnego razu. Pa, cześć!